Normalnie, słuchajcie, nie uwierzycie, co się stało, nie?
Normalnie jakaś podróba tutaj dołączyła i nazywa się Marley.
Marley, czujecie to? Marley normalnie wbiły jakiś.
<laughs> Marley 11, dobry gość, dobry.
Widać, że to rocznik. Dobra. A do was oczywiście informacja, że wy mordy Hunter Bright z tej strony i witamy was w kolejnym odcinku z jak to się nazywało?
<laughs> Dokładnie.
Mam dwie wieżyczki, które będą normalnie siały taki wpierdol, że goła mała.
O ty kurde! Zostaw! Zostaw! Zostaw je! Kurde będziesz!
Moje!
Nie! Nie! Zostaw!
Moje!
Zostaw! Nie! Co ty będziesz mi zabierać wszystko?
Ja już wysyłam drugą falę zombiaków.
Ja się tak nie bawię. No ja tutaj próbuję najpierw zdobyć złoto.
Przez chwilę myślałem, że od razu mamy creepera, wiesz? Nie wiem dlaczego.
Oh my god, to było straszne.
Tak wystraszyłem się troszeczkę.
Wyobrażasz to sobie?
Wow, już mam 110 expa.
Wyobrażasz to sobie?
Stawiam wieżyczki na początku, także jest super.
O ty mendo jedna.
Kolejna fala.
Pyk, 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 pyk.
200? Wow, moje wieżyczki robią robotę.
A niech cię! Ale to wszystko przez to, że moje są tak średnio ulepszone. O nie!
Mój! Mój cion!
Mój!
Hehe!
A niech cię! O kurde!
To ja ulepszam jeszcze jedną tutaj. Tu robię, o, ulepszenie, upgrading, upgrading. O, proszę bardzo. Wysyłam kolejną falę od razu, proszę bardzo. Pist, pist, pist. Dobra. I pieniądz!
Spokojnie, tutaj ja ci wszystko pozgarniam.
Pieniądz robi pieniądz, jak to mówią z angielskiego money make money. My honey.
Normalnie takie hajsy lecą.
I już robimy, proszę bardzo, upgrade za 200, elegancko, tu pieniądz normalnie, tu pieniądz.
<laughs> Money from my honey.
Co mnie kradniesz, złodzieju ty?
To! Co? Ja?
Ja, nie ty, jak ja.
<laughs> No to co? Sam siebie od złodziejów wyzywasz?
No sam, a co, nie mogę sam się wyzywać? Będzie mi bronił.
<laughs>
Kurwa, jeszcze będzie mi bronił, żebym sam się wyzywał, no. Co za paruwa. Co za berlinka z tego Mardeya, no nie wierzę po prostu. Ulepsz te wieżyczki, żebym ja mógł zarabiać.
Berlinka.
O właśnie, o to chodzi, o to chodzi.
Nie! Kurde jego mać!
Człowieniu, ale...
Nie!
Nie? No dobra, to nie.
Muszę jeszcze tutaj.
To ja jeszcze jedną postawię, patrz. I jeszcze artylerii na czwarty poziom.
Wypierdzielaj mnie stąd. Wypierdzielaj mnie stąd.
I teraz zarabiam taki pieniądz, ale taki hajsy trzepie tu.
Idź mnie pan stąd.
Ja.
Idź mnie pan stąd. Nie! Dobra, slash kick, vote kick, hunter.
Japa tam, slash japa tam.
<laughs>
I pajączki wysłałem, i super. I normalnie, o Boże, o bojciu, ależ pieniądz, ale pieniądze zarabiam.
Dobra. Dobra, ja już jestem stabilny, muszę ci powiedzieć, więc mogę sobie nareszcie, kurde, zacząć wysyłać. <laughs>
No to elegancko, jak możesz, to możesz. Jakbyś nie mógł, to by było go, ale możesz.
No to by było takie trochę średnio, no nie? Jakbym nie mógł.
A ja zrobię tutaj magę towera, od razu przygotuję kolejnego, który będzie pięknie zgarniał jeszcze. Tu wyślę kolejne zombiaczki, bo mogę. Na szybko.
Bo mogę.
Oh yeah, tum, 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 tum.
Kurde, czemu nie mogę wysyłać? Dawać.
Możesz, Mardey, nikt ci nie broni, pamiętaj.
Dobra, wysyłam. Pozwalasz mi? Dziękuję bardzo.
Wszystko siedzi w twojej głowie, jesteś zwycięzcą. I pięknie, no z moje wieże...
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
No majne o jak pięknie mnie tu kradną, dobrze moje wieżyczki. Aha, 415, mogę kolejne. Kolejne.
A niech cię!
A w sumie teraz mogę sobie włączyć shaderki, tak dla jaj.
Aż z tej okazji zjem czekoladę. Am.
Tutaj shaderki, zobaczymy, taka będzie epicka walka człowieku na kolor. Ale to pięknie wygląda, o mój bojciu.
Mamy nie wpierdolę na odcinkach.
Mardey, nie żryj kurwa na odcinku, będziesz gruby.
Dobra. No przecież cecuszko.
Mardey? Mardey?
Tak, słucham.
A nic, nie interesuj się.
Dobrze, nie interesuję się.
Przestajesz się interesować. Ale śmieszne w ogóle, fajne takie wybuchy, ale ładnie to wygląda. <laughs> Takie nagle białe, białe, a teraz mam taki ekran biały normalnie, taki bzium.
Explosion!
Tiri, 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 tiri. Jak tam, Mardey, u ciebie z pieniążkami?
Bardzo dobrze. Zgarniam wszystko.
Nieprawda, bo ja zgarniam więcej.
<laughs> Dokłóciłbym się, wiesz?
Jak kłamie, widzicie? Jak kłamie. Boli go, że więcej zarabiam. Boli, ja wiedziałem, Mardey, ja wiedziałem. Ja wiedziałem, że to cię będzie bolało. Patrz, patrz, co się dzieje u nich, patrz. Unlock skeletons and send 12 skeletons. Poszły.
Spooky Scary Skeletons też bym im wysłał, ale...
Tiru, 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 patrz, człowieku. Signed, kuźwa, is Mr. Hunter Bright, skeletons idą. Człowieniu, the best premium skeletons of the world. Po prostu.
Normalnie, panie, tutaj sygnowane.
Ale one sobie idą, te szkielety, ty.
No ja też, moje też sobie już idą, zobacz.
Idą sobie twoje szkielety? Proszę bardzo, idą też twoje szkielety.
Tak.
Ma podpisane Mardey, człowieniu.
Ja to bym tego twojego... No.
Marley. Ty, ten Marley jest z nami w drużynie.
Normalnie też sygnowane.
Jest Mardey Marley, człowieku. Ja nie wiem, kogo słuchać w tym momencie.
O kurde, dobry gościu, dobry gościu. Ja bym ze sobą nie gadał. <laughs>
<laughs> Ja bym ze sobą nie gadał. Jak to jest jakiś twój zły brat bliźniak, który się próbuje podszyć pod ciebie.
Oh my god, nie, zły brat bliźniak. Marley, skąd się tutaj wziąłeś? <laughs> Myślałem, że się ciebie pozbyłem.
O, Medieval Knight. Patrz, człowieku, co on zrobił.
A kto to jest w ogóle?
Jak on chujowo stawił wieżyczki. Trzeba, bo taki jest.
Wotekik jest... <laughs> Why me? Wszyscy Wotekik jest. <laughs>
Because Archer... Patrz, jak on kurwa w ogóle miejsce zajął, człowieku.
Wszystko archerkami za...
Ale chujowo to zrobił, strasznie.
Jezus.
Jak moje szkielety sobie idą, zoba. Patrz.
A moje to nie?
A twoje już zginęły.
Bardzo dobrze. Ale dostanę więcej expa. Znaczy dostałem. Moje były bardziej premium.
<laughs> A idź ty w cholerę.
A idź ty w cholerę. Najlepiej idź ty w cholerę.
<laughs> A idź ty. Ja nie wiem, ty mi wszystko psujesz, kurde. Psujesz mi cały misterny plan.
Kurde, nie wyszło. Sprzedaję czy nie sprzedaję? Nie sprzedaję tych wieżyczek. O, dobra, sprzedaję.
O, a nie, nie wrzuć.
Powolutku sprzedaję. Kutafonie. Oni nam w ogóle nie wysyłają jednostek, człowieku. Uwaga. I...
Nie, jacyś dziwni wszyscy są.
O, wyszły, poleciały, dobra. I poleciały moje kolejne szkielety.
A moje już idą, zobacz.
Kradnę, kradnę, kradnę pieniądze. O, wysłali, ale człowieku nam wysłali tych.
Nic nowego.
Mardey to paróweczka jest.
<laughs> Wiesz co? Ja przepraszam bardzo.
Wiem.
<laughs> Wiem. <laughs> Co za gościu.
Mardey to jest parówka. Ubrana w strój świętego Mikołaja.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Dziękuję bardzo. Zawsze to marzyłem.
Zawsze Mardey o tym marzył, żeby parówką być. <laughs>
<laughs> Co za typ?
I gotować się w wodzie i z keczupem w zgodzie żyć. Oh yeah, to Mardey. <laughs>
Sketch. <laughs> Co? <laughs> Dobra, no nie, ale szacuneczek za ten rym. Szacuneczek. +1 googlowy, naprawdę.
Kiedy jadłem z rana dzisiaj se śniadanie, usłyszałem spod widelca łocie panie. Ja tu patrzę, tutaj widzę Mardey. <laughs> Mardejowi wybijam życie. Cztery ząbki od widelca, Mardey płacze.
Matko jedyna, pani, coś ty brał.
Mardey mówi, jak dupę skopię ci, jak cię zobaczę.
Ja nic nie wiem, ja nic takiego nie powiem. Ja nic nie wiem.
Mardey to jest paróweczka, z jego rączki zwisa teczka. Mardey to jest paróweczka taka tu.
Oh my god.
<laughs> Właśnie sobie biję tutaj szkieletora.
No dobra, no.
Mardey, chyba jesteś chory, idź do znachora.
Zdozna chore, dobra. Dobra.
Mardey to jest paróweczka, z rączki mu tu zwisa teczka.
Jak to przecież Tupak jest, no ja nie wnikam w to.
<laughs> Ja chyba kiedyś ułożę piosenkę o Mardeju, nie?
<laughs> O nie.
W ogóle
Zaśpiewam wam dziś piosenkę o Mardeju, który z rana wącha 5 kg kleju.
wiesz, czym mi się ta mapa kojarzy? Oh my god. Czemu kleju akurat?
Mardey to jest paróweczka, z rączki mu tutaj zwisa teczka. <laughs> To będzie rym po prostu, nie?
Jezus Maria.
To będzie rym tej piosenki. Mardey to jest taka sobie paróweczka, a z rączusi mu tutaj już zwisa teczka.
Miau, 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 miau. Co ty chcesz ode mnie? Ja uwziął na teczki i paróweczki, no.
No bo szukałem czegoś do rymu, tak?
<laughs>
Jak szukam do rymu, to rymuję.
No, wiesz co? Zauważyłem.
<laughs> No to nieźle, człowieku, jak ty, jak...
Zauważyłem. Normalnie. No, to nieźle zauważam, nie?
Nieźle zauważasz, człowieku, to ja bym tak nie potrafił zauważyć. Ja już mam w ogóle expa 1500, kupiłem sobie właśnie tego. Kupiłem sobie właśnie ulepszenie.
No dobra, w taki sposób. No ja, kurde, czekam, aż moje szkielety zginą. <clears throat>
Where are your skeletons? A tutaj są. Jak moje, człowieku, są, moje są słabsze szkielety chyba.
Spooky scary skeletons. Co? Twoje są słabsze?
No.
Czemu?
A tak jakoś.
A tak, aha, no dobra, no to wszystko jasne.
Mardey to jest taka kurczę paróweczka.
<laughs>
A z rączusi zwisa mu tutaj jakaś teczka.
A co w tej teczce?
Te ciuszeczce ma obligacje i inne z Minecrafta akcje. No to Mardey taki właśnie jest.
<laughs> Kurde, dajcie mnie tego. O tutaj. No dajcie, no.
Ja sobie właśnie tu zabijam pająeczki,
Teczki. Pajączki.
które wyszywa się z Mardeja teczki. <laughs> Mardey to jest paróweczka. Ja, człowieku, jak mi się wkręciła ta piosenka.
No słyszę. Kurde, a mi się nie chce wkręcić elitra.
Mi się nie chce wkręcić. A wiesz dlaczego?
No bo...
Bo Mardey to jest paróweczka, z elitry mu wystaje teczka.
No nie, no nie.
<laughs>
No nie. Skąd ja to wiedziałem? <laughs>
Co za chłop.
Czemu tutaj dwa poisony stoją?
Się ich zapytaj, a nie mnie. Pyta się, ej Poison, why are you standing tutaj here?
Czemu tutaj... Ej, Poison, why are you standing here?
Ej Poison, why are you... Tell me why are you standing here? Tell me why.
Here.
Tam, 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 tam.
<laughs> Znak zapytania.
Co?
Znak zapytania. Dokładnie. <laughs>
Czekaj, ja mu też odpiszę. Gościu, dobra.
I wszystko jasne.
No. Tell me why, team, team, team. Nie, dlaczego wszedłem na Backstreet Boys. O, proszę bardzo. O, powiedział, na razie, muszę iść. <laughs> Wyszedł z gry. <laughs> Co za typ.
O nie, Marley.
Marley to jest paróweczka, wychodzi jak jest ucieczka, to jest Marley właśnie taki gnojek tu.
Marley, czemu sobie poszedłeś?
English please. Polish please. <laughs>
Nie.
Nie Polish please. <laughs>
<laughs>
Ja jestem chamem. Kosa? Z nosa.
<laughs> Kosa z nosa.
<laughs> Człowieku.
No to niezłą artylerkę żeś tu postawił, gościu, niezła. <laughs> Zobacz.
Na pewno to wytrzyma. Mardey to jest paróweczka!
Dobra, daj! <laughs> Spokojnie. Już to usłyszałem z 1000 razy.
No to teraz będzie 1001. Mardey to jest paróweczka, z mu tu zwisa teczka.
O Jezus. Matko. Matko i córko. Z kim ja się zadaję?
I córko, i córko, i jeszcze jedna córko, i kilka córek po drodze, jak macie, to dajcie. Mardey to jest paróweczka.
Jak ma... O nie, o nie.
<laughs> Czekam na nowe ofiary, nie mogę ich znaleźć. Where are you, my ofiary?
Jak to wieżyczki Marleya są, ty, ja to może je posprzedaję.
Nie, zostaw, przecież Marley porobił dobre wieżyczki.
<laughs> Nie no, żartuję. No dobrze, żartuję. Wow, chill, mate, przecież żartowałem. No co ty, kumpel?
Możesz albo ulepszyć.
No już będę własne pieniądze wydawać na mojego złego brata bliźniaka. No pewnie, pewnie.
O, zombie! O, zombie!
No w sumie to żadna nowość.
Mardeju,
Tak, słucham.
mam pomysł, co by wysłać im jajanta.
Też jesteś na jajanta, aczkolwiek ja wolę poczekać na blaziki. Tylko 3000...
A ja bym wysłał im właśnie takiego jajantera, bo oni bardzo słabą obronę ogólnie mają, taką wsteczną tylną.
Bo ja wiem.
Początek mają dobry.
A nie możesz kupić tych.
Ale ja już kupiłem <clears throat> giganta za 1,5 kafla w expie.
<laughs> No nie, popsułeś mój plan.
Mardey, to jest paróweczka.
Kurde jego mać! <laughs> Się uwziął tych paróweczek. Kurde, chcesz? Zrobię ci, odgrzeję ci w mikrofalówce. Takie, żeby były niesmaczne.
W mikrofalówce, kurwa, jaki leń patentowany.
<laughs> Właśnie specjalnie, żeby nie były smaczne.
Parówki robi się tylko i wyłącznie w garnku. Trzeba nalać wody do garnka i nie pozwolić, aby woda doprowadziła się do wrzenia.
Bo wtedy paróweczki robią się grube. Napęcznione wodą i są niedobre. Tak się przygotowuje paróweczki.
Dobrze, wezmę to sobie do serca.
A ja mam w ogóle w lodówce mam paróweczki berlinki z serem, człowieku. Nadziewane serem, czujesz?
O kurde, dobra, a ja tutaj są takie u mnie chili z serem.
O, też bym sobie zjadł takie paróweczki.
To są jeszcze lepsze. To są premium, panie.
Mardey, to jest paróweczka!
No na litość boską, dajcie mi spokój.
4, 4, 4, 4, 4, 4, 20.
<laughs> Kumpel.
Ja.
Kumpel. Weź kup speeda, plox.
Ja kupię.
Patrz teraz, patrz. 3 i 2 i 1 i 0, dawaj.
To czekaj, to niech one polecą.
Go, go, Power Rangers!
Poczekaj, ja wyślę w takim razie tutaj, patrz, leci o. Teraz leci mój. I tutaj podspidujemy je.
Go, go, Power Rangers!
Nie.
Ale ja mam 0 expa. Kurde, ten twój gówniak szybciej biega od moich blazów.
No to co ja poradzę? To napędzaj je, no.
<clears throat> No nie mam czym.
No to nie mam czym, no najlepiej powiedzieć nie mam czym, no.
No bo nie mam czym, no.
No nie mam czym, no, bida.
No bida w kraju, no co ja ci poradzę.
Od nędzy do pieniędzy, kuźwa. Dawaj, człowieku.
<laughs>
Lecą normalnie, patrz, trzeciego ci kurwa rzucam. Widzisz?
No, dzięki. Patrz, jak zrzucili w ogóle tych archerków, to jest straszne.
Mardey, to jest... Ale tu i krótka strasznie mapa jest, zobacz. One już są prawie przy zamku.
No.
Ale zmiażdżymy. Mardey, to jest paróweczka! Patrz, człowieku, cztery kurwa rzuciłem, widzisz?
No kurde, jego macie. No to nieźle, żeś sypnął groszem, muszę ci powiedzieć, kumpel.
Aż wychodzą z przeciwnej drużyny.
<laughs> No, bez kitu. No, dawać blaziaki. Ale im zrobiłem Armagedon normalnie. Ja jakby im tak regenerację tutaj rzucić, to całkiem spoko by było.
Ja zaraz rzucam.
Kurde, pomógłbym ci, ale w ogóle expa nie mam.
Patrz, co ja napisałem na czacie.
<laughs> No nie, a nie chcę.
Patrz, patrz na życie tego castla. That castle half.
Widzę. No widzę, patrzę. Patrzę na was. Się zastanawiam.
Rzucam zaraz kolejnego regeneration.
A to rzuciłeś jakiegokolwiek?
Rzuciłem jednego, a teraz rzucam drugiego.
No to grubo, muszę ci powiedzieć.
Mardey, to jest paróweczka. U niego tańsza półeczka, nie stać go na giganta i na regenerację.
Się czepił. No kurde, jego mać puściłem.
<laughs>
12 blazów, droższe od tego twojego zawszonego giganta, a ty jeszcze będziesz mi się czepiać, że ja biedny jestem.
Tak, gdyby nie kurwa te moje speedy, człowieku, i heltunie, to by kurwa nic nie było.
No pewnie. Tak, gdyby nie twój gigant, to by było wszystko w porządku.
Tak, chuja by było w porządku.
<laughs> G, G.
Ja teraz, zaraz im napiszę GG. Nie piszę teraz. Jak zginie.
Ja też.
O, GG, teraz pisz.
Teraz G, G.
Pierwszy, widzisz?
G, G. G, G.
Mardey to jest paróweczka z boku, zwisa mu duteczka.
No kurde. <laughs> Co za gościu.
<laughs> Masz jakiegoś cubeleta, biedaku?
A nie chcie. Nie, nie mam.
Ja też nie. <laughs>
No to widzisz. To co bieda.
Jestem myszka Miki. Witam was wszystkich, jestem myszka Miki.
A jestem
<laughs>
Poland Man.
Także pożegnam się z wami głosem myszki Miki. Serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Wpadajcie tutaj do Mardeya.
I wpadajcie w Huntera. Do Huntera. Napiszcie mu coś tam miłego w komentarzu. Najlepiej, że z parówką, czy coś.
Ja mam taką propozycję, co byście wbili do Mardeya na odcinek i napisali mu: Mardey to jest paróweczka z boku, zwisa mu tuteczka. Zobaczymy, czy będzie taki cwany. I żegnamy się z wami, widzimy się w kolejnych odcinkach.
Cześć!
Cześć!